Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. W ogóle, kto was tam postawił? Poczekajcie, bo to jest niedorzeczne. No od razu lepiej. Już jestem blisko. Już mogę się do was zbliżać. Dzisiaj tak mega wietrznie. Mamy taki piękny dzień, a jest tak wietrznie. Ale ja chciałem się z wami przywitać. Witam was w kolejnym vlogu na tym kanale. Dzień dobry, cześć. Trochę się za wami stęskniłem. Trochę się za tym wszystkim stęskniłem, bo tak naprawdę dziesięć dni praktycznie nic nie nagrywałem. Żadnego vloga, ale to przez to, że byłem w kilku rozjazdach, byłem na kilku wyjazdach, miałem kilka szkoleń. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, dlatego mam ten mikrofonik. Jeżeli jeszcze nie widzieliście recenzji tego sprzętu, którym ja nagrywam, no to zapraszam serdecznie do obejrzenia go na moim kanale. A więc trochę opowiem wam, co się u mnie działo, opowiem wam, co dzisiaj będziemy robić, bo dzisiaj jest szczególny dzień. Naprawdę dzisiaj jest szczególny dzień, piętnastego maja. piętnastego maj to dzień szczególny z tego względu, że to jest dzień urodzin mojej żony, mojej pięknej żony. Ja na nią czekam, bo mam zaplanowane kilka oczywiście niespodzianek. Powiedziała mi tak: słuchaj, jedziemy do twojej siostry, jedziemy do Sephory, ja sobie wybieram perfumy, ty mi je kupujesz za wspólne <laughs> pieniądze, bo mamy wspólne konto. No i to jest mój prezent, będę bardzo zadowolona. Więc jak tylko ona przyjedzie, jedziemy do e, galerii, jedziemy do Sephory. Pokażę wam moją siostrę. Może wam pokażę moją siostrę, jeżeli się zgodzi oczywiście. E, no i zapowiada się naprawdę fajny dzień. Później na pewno jakaś kawka w galerii, dodatkowe zakupy, a później niespodzianka ode mnie. To nie jest nic materialnego. Mam do was jeszcze jedną prośbę, ogromną prośbę. Chciałbym, żebyście napisali, co wam się w tych vlogach podoba, a co wam się w tych vlogach może nie podoba. To będzie dla mnie bardzo duży wykładnik, co robić, a czego już nie robić. To będzie też dla mnie ogromna wskazówka, co robię źle, a co robię dobrze. Więc jeżeli mógłbym was prosić, to bardzo, bardzo was proszę. Wiem, że się powtarzam, ale no tak, tak, tak bywa. Ja muszę sobie zrobić kawkę, bo muszę się troszeczkę obudzić.
You know that shit is not surprise. I'm in your city, but it seems that is nothing nice. I'm getting litty in your favorite club, bitch. I might get more drunk and call your phone to get that out. My emotions getting bigger at the night.
Jeszcze w nawiązaniu do tego prezentu, że Madzia sobie kupuje sama. Nie wpadliśmy w żadną monotonię małżeńską, więc tutaj nie o to chodzi. My po prostu w niedalekiej przyszłości mamy dosyć duży wydatek, planujemy dosyć duży wydatek i traktujemy to jako prezent dla niej i dla mnie tak naprawdę, bo mamy urodziny w odstępie, można powiedzieć, niecałych dwóch miesięcy. Jeden z moich prezentów była ta kamera. Jeden z prezentów dla Madzi będą te perfumki, a naszym głównym prezentem będzie w niedalekiej przyszłości... Ech, powiem wam kiedyś. <laughs>
Don't look at my hands, just look right in my eyes. Touch my neck, baby.
Właśnie jakiś czas temu nam się to wszystko zmieniło, że prezenty materialne już nie mają takiego znaczenia jak wspólne spędzanie chwil i jakieś wspólne...
It's
<laughs> Dobra, powiem wam. <laughs> Ja to zawsze tak mam, że wypaplam od razu. Jak wspólne wyjazdy. Planujemy wyjazd, planujemy wyjazd na wakacje oczywiście. Gdzieś tam co roku staramy się chociaż na chwilę, chociaż na tydzień wyjechać z naszego pięk- z naszej pięknej <laughs> Polski, ale teraz planujemy troszeczkę w inny sposób, bo zawsze jeździmy na tej zasadzie, że jedziemy do hotelu all inclusive, leżymy nad basenem i tak naprawdę nic nie robimy. Chyba zrobiliśmy się starzy, bo już to nas nie kręci. Troszeczkę ten wiatr ustaje, więc mój plan powinien wypalić. Moim planem jest spakowanie, powiem wam, to będzie do was rebus. Spakowanie tak. Koc, poduszki, zamówienie sushi, dla Madzi kieliszek wina i oczywiście winko. Kieliszek do wina, nie kieliszek wina. No i tablet z pobraną komedią romantyczną. <laughs> Kiedyś nie lubiłem oglądać filmów, teraz jak mamy do spędzenia czas z Madzią, no to, to w ten sposób właśnie spędzamy czas. A więc rebus, co będziemy robić? Napiszcie o, w komentarzu, kolejny komentarz. No ale chcę was tutaj zaangażować. Ja się angażuję, to i wy się zaangażujcie. Stwórzmy taką tutaj relację kumpelską. Niech to będzie relacja kumpelska. A jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to piszcie śmiało, ja na wszystkie pytania wam odpowiem.
heavy up that ice. Need a break, this hand ain't losing on my side. You're fucking up my mind, you're fucking up my mind. Fuck Glocks, I got zigzag. Bad bitch want a sweet hour. Lame bitch wanna be showered. No shit, I got no hours. Roll out, they know me. Two four like Kobe. Work hard, can't clone me. On life, we ballin'. Yeah, pussy out boy be trolling with the guns. Piffy puff is just not enough. You ain't a gang, you just
Patrzcie na to, jego ulubiona zabawa. Ja podchodzę, on ucieka. Daj zabawkę. No daj, no daj. Dawaj, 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 dawaj zabawkę.
you just bought the drugs. I'm minding my own shit. My baby.
W sumie przypomniało mi się, że z jednego z wyjazdów szkoleniowych załatwiłem zabawkę naszym psom. Czekajcie. Mamy piłkę. Potraktuję ją dla, jako zabawkę dla naszych psów. Nie mam pompki, ale ja nie będę tego pompował, one i tak ją rozszarpią w lada moment, więc nie jest mi szkoda. Prezencik za darmo, a pieski się na pewno ucieszą. Zobacz, zabawkę mam dla ciebie, nową. Nowa zabaweczka, a siad, a łapeczka. Brawo, tak niewinnie, a buzi. Brawo, masz zabawkę nową. No, obwąchiwanie. Pierwszy kontakt z nową zabawką, obwąchiwanie. Co to jest? Co to mi pan rzucił? O, czekajcie, nerwy. Co to jest nowego? Co cię denerwuje w tej zabawce? Co, że jest czerwona? Że jest czerwona? Masz. No, no zabaweczka nowa. O Jezus, jaki ty masz szczek. Ty już jesteś dorosły pies. Hej, wszystko dobrze, zobacz. Zabaweczka. Cii.
Ej, spokój. Zobacz, zabawka nowa. Nowa zabawka, nic przecież, nic się nie dzieje. No. Nowa zabaweczka, brawo! Grzeczny. No brawo! <laughs> Zabrał i uciekł. Pokaż, co masz, nową zabaweczkę. Dopadł się do niej i cały czas z nią biega. Cały czas mi ucieka, nie chce mi już jej oddać. Już się z nią pogodził, już na nią nie szczeka. <laughs> W ogóle powiem wam, że psy to jest najpiękniejsze, co może być. A jeszcze takie w miarę wychowane, gdzie one się cieszą na każdy moment spędzany z nami, no to jest coś niesamowitego. Dłużej nie ma, bo możecie zauważyć, że jej tutaj nie ma, ale z tego względu, że tak jak mówiłem, jest dosyć gorąco i ona zawsze jak jest taka pogoda, mimo że to jest pies turecki, gdzie on powinien być przyzwyczajony do takich wysokich temperatur, no to ona się chowa przed słońcem. No i dobrze, niech sobie odpoczywa, niech się nie denerwuje. Ten tutaj za to szaleje, to jest dzieciak szczenia całymi dniami, praktycznie jej dokucza, jak ona gdzieś tutaj leży w okolicy, a jeżeli ona nie oczekuje od niego jakiejś atencji, no to zawsze się chowa do budy albo gdzieś tam w cień, w swoje miejsca, do drewutni, tak żeby sobie odpocząć samemu, prawda? Fajna zabaweczka? Fajna, nie? Mnie trzepła taka, że zapomniałem, że zaraz jedziemy, że czekam na Madzię i ona <laughs> zaraz przyjedzie, a ja muszę się spakować, bo to, co planuję dla niej wieczorem, jest niespodzianką i chowam to szybko do auta. Mam nadzieję, że ona się niczego nie domyśla. Wie, że tylko idziemy na jedzonko, a moim planem jest zamówienie sushi na plażę, oglądnięcie romantycznego zachodu słońca, e, no i obejrzenie tej komedii <laughs> romantycznej, o której wspominałem. Więc taki piknik wieczorny nadmorski. Coraz więcej korzystamy z tego morza. Powiem, <laughs> że kiedyś, e, praktycznie przez trzy cztery lata, my w ogóle nie bywaliśmy, tylko jechaliśmy do restauracji, jechaliśmy na zachód, delikatnie tam chwilkę posiedzieliśmy, ale nigdy nie korzystaliśmy z tego tak jak, tak jak w tym roku, że jedziemy sobie właśnie nad morze, jedziemy sobie z psem, skakujemy do wody. Dobra, zdążyłem się spakować. Mały cały czas się bawi. W sumie póki czekam na moją lubę, mogę wam pokazać zmiany, które czynimy na ogrodzie i które poczynimy, no bo kilka jeszcze pomysłów nam wpadło tutaj do głowy. Więc yy, pokażę wam. Ja w tym momencie, jak widzieliście pewnie kilka tygodni temu, ja zacząłem pracę. Robimy to samemu w dni wolne, więc troszeczkę zajmuje i troszeczkę siły nas to kosztuje, ale najważniejsze, że mniej pieniędzy niż miałaby to robić nam firma. A to nie są wymagające rzeczy, jeżeli chodzi o umiejętności, więc zobaczcie, co planujemy zmienić. Już wam pokazuję. Z takich głównych zmian, oprócz tego, że tam kładziemy już krawężniki od dłuższego czasu, te kamyki będziemy wymieniali na białe, a te, które są tutaj, powędrują nam wokół tarasu. To miejsce wam później pokażę. Pojawiło nam się tutaj takie dodatkowe miejsce z korą, z juką i z palmą. Dodatkowo zawitała do nas hortensja, taka ogrodowa. Ona będzie bardzo duża rosła, więc nie możemy się doczekać tak naprawdę, aż wokół tarasu urosną tam te tuje. To doda nam takiej intymności. Będzie to taki fajny zakątek, fajny Wyciszone <laughs> miejsce, Larik zgania muchy. <laughs> Mówię o tym miejscu tutaj. Tutaj już powstał krawężnik, jest położona agrowłóknina. Dodatkowo musimy nasypać te kamyki, które są przed domem. Tutaj już jest wszystko przygotowane pod rabaty, które Madzia sobie chce wsadzić. Te słupki miało nie być już ogrodzenia, ale dalej będziemy ogradzali delikatnie przed psami już mniejszym i ładniejszym płotkiem. No i tutaj macie wszędzie agrowłókninę i krawężnik nowy oczywiście. Na tej agrowłókninie będzie wsypana kora, żeby tak tutaj już ładnie te tujki się zadomowiły i żeby dostały wilgoci, a one z korą na pewno będą dużo ładniej i szybciej rosły. Przyjechała moja urodzinowa Luba. Wraca od dentysty, bo coś tam nie wyszło jej ostatnio. Chciała jeszcze w dzień urodzinowy dodatkowo jechać do dentysty. No wysiadaj, bo chcę ci zaśpiewać sto lat. No, hop, hop. Hop, hop. sto lat, sto lat, <laughs> niech żyje, żyje nam. sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Napiszcie jej sto lat w komentarzu. Proszę.
Be exotic, so she need the sun. Took her on road trip to see slow motion, cause we at the top of this whole shit. Wish you were here.
Tyle z mojej niespodzianki. Muszę powiedzieć, bo Madzia nie wie, jak się ubrać, nie wie, jak się pomalować, nie wie, co robić.
Czy się przeprosi?
Nie wie, czy ma coś zjeść, nie? Piknik na zachód słońca z tabletem, filmem, sushi i winkiem dla ciebie, bo ja nie piję. Idziemy sobie, mam znam ustronne miejsce, wezmę kocyk, poduszeczki, drugi kocyk, żebyśmy się przykryli i posiedzimy nad morzem.
Ale ja nie chcę tam filmu oglądać.
No to posiedzimy godzinkę, zjemy i ty się napijesz winka, a ja się napiję wody z morza.
Myślę, że mi jakiejś restauracji fajnej weźmiesz.
Restauracja z widokiem na morze.
Mm.
Pięciogwiazdkowa.
I've lost this motion. I'm trying to catch it. We are hopeless.
Totalna zmiana planów, nie ma pikniku, nie jesteśmy nad morzem, jesteśmy w centrum, ale jesteśmy za bardzo głodni. Musimy coś dobrego zjeść, później kawka, zakupy i może na zachód słońca, kto wie, może na zachód słońca sobie jeszcze pójdziemy. To jest jej dzień, więc niech ona decyduje, co ona chce robić, prawda? No.
We should wreck it. Kill my love.
W sumie dojechaliśmy do miejsca, jesteśmy w miejscu, tak teraz sobie myślę, siedzę i patrzę, że kilka lat temu, jak prowadziłem ten kanał pierwszy na YouTubie z kolegą, nagrywaliśmy tutaj pierwszy film zapowiadający naszą działalność, nasz kanał. Jeszcze pamiętam, jak nagrywaliśmy ten pierwszy film, jak bardzo się jaraliśmy tym, że zaczynamy coś tworzyć. Pisaliśmy wtedy, pamiętam w opisie, że jeszcze czegoś takiego na polskim YouTubie nie było. W sumie był jeden kanał oprócz naszego, który się zapowiadał, no ale nie dotrzymaliśmy swoich planów, swoich obietnic między sobą przez, no, przez zmianę planów życiowych.
It gon' happen, cause baby, it gon' happen. We are no more happy. You said I'm a savage, yeah. This world just killed all my dreams and took you out of it. Don't know what hour is. I just need some love, and you know that shit is not surprise. I'm in your city,
U mnie klasyka, Team Burger, jak zwykle. Praktycznie na każdym vlogu, jak gdzieś jesteśmy, to jem burgera, ale z tego względu, że burgera ciężko zepsuć i Zwyczajnie są zawsze praktycznie dobre. Madzia wymyśliła sobie rybkę, nie podpasowała jej, ale restauracja sama w sobie bardzo dobra. Bardzo fajne, bardzo dobre jedzonko. Idziemy teraz po perfumki, może na kawę.
But it seems that it's nothing nice. I'm getting litty in your favorite club, bitch. I might get more drunk.
A to najlepszy sprzedawca z Sephory?
Tak, oczywiście. Jest, solenizantka.
Solenizantka, tak.
Najlepszego.
My wzięliśmy, pamiętam, Pradę kiedyś dla mnie, niebiesko z czerwoną, tą yy, klasyczną.
Call your phone to get that out. My emotions getting bigger at
Się okazuje, że makijaż ma dużo wspólnego z montażem. Tutaj Madzia rozmawia z Martyną i mówi tak: tutaj mi trochę Photoshopa na nosek, tutaj trochę blur się zrobi, jak użyjesz tego. Rozmawiają o kosmetykach do makijażu, a ja się czuję, jakbym, nie wiem, tu rozmawiał o jakiejś montażystki filmów. Przecież ja na co dzień używam tego typu zwrotów przy montażu filmów, a one sobie tak gadają o swoich makijażach. Weź mi tu zabluruj, weź mi tu photoshopuj, ale to nie w komputerze, tylko na żywo, używając kremu. Oczka się świecą jak w sklepie z zabawkami. <laughs> Chcecie uśmiech dziewczyny, żony, koleżanki, to zabierzcie do Sephory. Ole, żem zrymował. Może nagram jakąś piosenkę na YouTube'a niedługo.
night. Don't look at my hands, just look right in my eyes. Touch my neck, baby, it's heavy up that eye.
Nim jakby siedziałam, gadałam i oni no dosłownie tyle jest mężczyzn. Ja widzę, że Mateusz, ja widzę Mateusza podobieństwo strasznie do, do taty, a moje do mamy.
Getting bigger at the night. Don't look at my hands, just look right in my eyes. Touch my neck, baby, it's heavy up that ice. Need a break, this Henny losing on my side. You're fucking up my mind, you're fucking up my mind.
Specjalne podziękowania dla Matiego, który pozwolił mi wykorzystać swoją zarąbistą muzykę w moich vlogach. Od dzisiaj praktycznie na każdym vlogu już będzie się pojawiała tylko i wyłącznie jego muzyka. W tym vlogu i w nadchodzących vlogach Mati to jest osoba, z którą ja dziś się wychowywałem. Ostatnio przez przypadek, można powiedzieć, trafiłem na jego kanał i jego piosenki na Spotify'u. Okazało się, że to jest ten Mati, z którym się przecinały moje drogi kiedyś na Orliku w naszej rodzinnej miejscowości. Więc fajnie, ja jestem zdania, że twórcy internetowi powinni się wspierać, więc Mati, wielkie pozdro i dziękuję Ci jeszcze raz za to, że użyczyłeś mi swoich kawałków do moich vlogów. Mam nadzieję, że to oglądasz. A jeżeli Wy chcielibyście posłuchać jego muzyki, jego twórczości, to tutaj na dole w opisie oczywiście podrzucę Wam link. Tutaj w tym rogu jest okładka tej piosenki, która w tym vlogu nam towarzyszyła.
It gon' happen, cause baby, it gon' happen. We are no more happy, You said I'm a savage, yeah. This world just killed all my dreams and took you.
Czasu do czasu dostaję także pytanie, w jakim ja programie montuję. Ten program, który tutaj widzicie przed oczami, to jest CapCut on Desktop i w tej chwili możecie zobaczyć, jak wygląda proces tworzenia takiego vloga. Mi stworzenie, zmontowanie takiego materiału, który widzicie na YouTubie, zajmuje około dwóch do trzech godzin, w zależności jak dużo cięcia i jak dużo zmian chcę, by, chcę poczynić. Zresztą dla porównania mogę Wam wrzucić tutaj kawałek pierwszego vloga,
Żeby nagrać naszą historię.
no i obecny, jak wygląda, jak wygląda color grading, jak wygląda montaż, więc myślę, że jest to duży progres w ciągu tego pół roku, od kiedy jestem na YouTubie. Naprawdę dużo, dużo się w moim, mojej pracy zmieniło, można powiedzieć. A jeżeli Wam się ona podoba, no to zostawcie mi łapeczkę w górę i zostawcie komentarz, bo w tym momencie komentarze na YouTubie to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Jeżeli chcecie mi pomóc, jeżeli chcecie jakoś wpłynąć na rozwijanie tego kanału, to bardzo bym Was oczywiście prosił. Ten dzień się już powoli dla nas kończy. Dla mnie kończy, jest godzina dwudziesta druga trzydzieści. Ja kończę montować ten film, który dzisiaj nagrywaliśmy. To były urodziny Madzi, to były urodziny mojej żony. Spędziliśmy je według tego, tak jak ona chciała. Tak jak mówiłem kilka minut temu, te urodziny są jej, więc ona decyduje, co robimy. Nie udało nam się pojechać na plażę, ale ja obiecuję, obiecuję Wam, że na pewno to zrobimy. Pokażę Wam, jak gdzieś tam ja planuję sobie to przygotować, jak planuję jej to zrobić. No dzisiaj nie miała ochoty, no trudno, zdarza się, ale jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla Ciebie, Madziu. Dziękuję Wam za oglądanie, dziękuję Wam za każdą łapkę w górę, za każdą subskrypcję i za każdy komentarz. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!
Getting bigger at the night. Don't look at my hands, just look right in my eyes. Touch my neck, baby, it's heavy up that ice. Need a break.